Czy zodiakalne raki są zazdrosne i zaborcze? Często dosyć zodiakalne raki są zaborcze i też zazdrosne. Przy czym nie mówią i nie pokazują tego tak bezpośrednio. Raki są znakiem wodnym i są rządzone przez księżyc, który między innymi potrafi tworzyć dobre iluzje, takie miraże. Są pasywne i skryte. Więc to, czym one grają, to jest pewien nacisk woli, która jest wyczuwana w kontakcie, w energii, a niekoniecznie jest przekładana na słowa. Jest to gdzieś między zdaniami i grają sumieniem, więc są zaborcze i zazdrosne, ale okazują to często w inny sposób niż to robią na przykład skorpiony czy <laughs> barany. Ale jest to cecha, którą często posiadają.